Witam serdecznie, detektyw Michał Sokołowski. A jak to mówią, detektyw w podróży będzie czasami robił recenzję różnych obiektów, miejsc fajnych, urokliwych i ciekawych. Tutaj odkryłem taką perełkę po drodze na Mazurach. Hotel Dadaj. Pięknie położony, jak widzimy, nad jeziorkiem, w okolic-, okolicach urokliwych, pie-, przepięknych, świeże powietrze. Hotel, co ciekawe, ma na przykład kort tenisowy, ma basen, e, a cena po prostu zaskakuje, ponieważ e, można tu się w dwuosobowym pokoju w lato przespać po prostu za trzysta złotych. <laughs> To jest bardzo ciekawe. Hotel Mazury, piękne okolice, e, dobrej jakości e, w ogóle obiekt, e, dobre jedzenie, basen, kort tenisowy, wszystkiego można korzystać, a wszystko w takiej przystępnej cenie. Także nie wszędzie przesadzają, że tysiąc złotych za noc. Jak widzimy, można żaglówką popływać, można, dzieci mogą pozjeżdżać na dmuchańcach, nawet w wodzie. Także serdecznie można zaprosić do tego obiektu. Detektyw pozdrawia z trasy, czyli detektyw w trasie Michał Sokołowski. Pozdrawiam serdecznie.